Nimbo. Os! Cześć mistrzowie i mistrzyni, witam was wszystkich bardzo serdecznie w tym wyjątkowym odcinku, ponieważ w dniu dzisiejszym oficjalnie informuję was, iż można powoli składać zamówienia na bronie ninja w sklepie NinjaGames.pl. Mistrzowie i mistrzynie, na wstępie chciałem was poinformować o tym, iż mamy już tutaj do sprzedania 4 gotowe Manriki Kusari. Jak widzicie, tak prezentują się nasze Manriki Kusari, są wykonane ręcznie przeze mnie, jak i moją kochaną dziewczynę. Pozdrawiam cię serdecznie, skarbie. Manriki Kusari mają długość 83 cm, łańcuch ma długość 77 cm. Mamy tutaj ciężkie obważniki, całość jest pomalowana też w czarnym macie dwa razy, więc farba powinna się nieco trzymać. Wydaje mi się, że jest to jedna z najlepszych ofert aktualnie na rynku w stosunku jakości do ceny, ponieważ na razie te Manriki Kusari sprzedajemy za cenę 29,90 zł. Jeżeli bylibyście zainteresowani zakupem takich Manriki Kusari, piszcie śmiało na fanpage NinjaGames.pl, a wówczas przekażę Wam informację o aktualnym stadium zamówienia. Jak widzicie, tutaj mamy też trzy pozostałe Manriki Kusari, tak się prezentują. Na zdjęciach też również możecie zobaczyć nieco lepsze ujęcia, będą one na końcu tego materiału. No cóż, mamy takie Manriki Kusari. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, śmiało piszcie fanpage NinjaGames.pl, wiadomość prywatna. I też zdradzę Wam już jutro, bądź też pojutrze do sklepu dojdzie kolejna rzecz, a mianowicie kunai do rzucania. Tak się tu prezentuje kunai, który trafi dla wspierającego Olka. Prawie mamy go już skończonego, będzie on finalnie wypolerowany na lustro. Tutaj też mamy różne warianty zamówień w kwestii tego, czy ktoś na przykład pomalowanego kunaja, czy chce wypolerowanego na lustro, czy jaki kolor oplotu i tak dalej. Kwestie indywidualne też mamy do dogadania. Tak więc mistrzowie i mistrzynie, fanpage NinjaGames.pl, piszecie wiadomość prywatną, co potrzebujecie, a następnie my zabieramy się do pracy i tworzymy dla Was bronię w przystępnej cenie. Oczywiście mistrzowie i mistrzynie, pamiętajcie o tym, iż na kanale znajdują się materiały odnośnie treningiem Manriki Kusari. Znajdziecie również w opisie tego materiału. Cóż, my uciekamy na kolejną ważną misję ninja. Składajcie zamówienia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Osnimpo! Ręcznie przeze mnie, jak i moją kochaną dziewczynę. Pozdrawiam cię serdecznie, skarbie.
Mm. <laughs>